Przewodniczący. Przedłożone przez Komisję Europejską rozporządzenie w sprawie dwustronnych klauzul ochronnych dla umowy Unia Europejska-Mercosur jest iluzją mającą na celu uciszenie oporu rolników, europejskiego przemysłu rolno-spożywczego i szybkie przepchnięcie tej umowy handlowej. Komisja Europejska proponuje nam kosmetykę zamiast chirurgii. Nie zmienia niemożliwych do spełnienia przez rolnika kryteriów dowodzenia szkody. Proponowane klauzule ochronne działają reaktywnie, po szkodzie. Zmuszają rolnika, aby najpierw zbankrutował, a później prosił urzędnika o pomoc. Jak rolnik, który walczy z sezonowością produkcji, ma udowodnić szkodę dla 50% czy w wyjątkowej sytuacji 25% całej unijnej produkcji? To są wymogi pisane dla gigantów przemysłu, a nie dla rodzinnych gospodarstw rolnych w Polsce i Europie. Taka klauzula ochronna staje się tak naprawdę martwym prawem dla rolnictwa. Żadne tymczasowe zabezpieczenia nie powstrzymają napływu wołowiny, drobiu czy cukru, które nie spełniają tych samych surowych wymogów, jakie stawiamy naszym rolnikom. To jest nieuczciwa konkurencja, która uderza w europejski model rolnictwa. Strukturalne zagrożenie pozostanie trwałe, a ochrona zawarta w tym rozporządzeniu jest tylko i wyłącznie iluzoryczna. Dziękuję bardzo.